Pokaż poczwórny podbródek.
Róbcie tak.
<laughs> I teraz pokaż zęby, będzie czarny pazur. Dziś ważny trening, ponieważ Wiktorek malutki, 15-letni już, tak?
No 15.
No ale czemu tak wolno wycisnąłeś? Przecież mogłeś wygrać.
To by nie dało nic. Nie dałoby.
Ale mogłeś powalczyć jeszcze.
Nie, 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 on by musiał być czwarty. Nie, nie, nie dałoby nic.
No ale no mogłeś postarać się bardziej.
Nie, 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 silny był, silny był, silny był.
Coś by dodało. Dałoby coś.
Nie, nie dałoby nic.
Jakby nie dało nic.
Nie, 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 nie.
No dzisiaj testujemy jego plan, podsumowujemy jego plan. Zobaczycie, ile wyciśnie. I przyszedł do nas też czarny kciuk.
Przyszedłem. Witam was, czule.
Dobra, wyciskanie, paleciak. Ty pazury czyste w miarę. Co to umyłeś ty? Pumeksem, co?
Przygotowałem się przypadkiem, ale jest jednak. Nie, tu jest okej, tu jest okej. Tu jest bardzo dobrze, delikatnie brudne. 2 dni wolnego, wiesz?
Po co myjesz? Po co myjesz?
2 dni wolnego miał od gruby, więc dlatego są czyste. Gary myja, wiesz? Gary, gary, gary.
Gary to są garnki.
Naczynia.
No. Jak siła?
Świetnie. Specjalnie zrobiłem ostatni trening w środę. Jadłem pełno żelków przez ostatnie 2 dni, kiedy miałem wolne i wstawałem o 10.
No, mamy teraz 7 dych.
Nie znasz?
Elegancko.
9 razy 7.
7 dych mamy. Paleciak już tak pod maksa już podchodzi. Chaotycznie. Wiktor, nie chaotycznie. Tu chodzi o to, żeby była powtarzalność w każdej serii rozgrzewkowej, a nie byle jak.
Jak słyszałem, że szybko, no to ja od razu.
Ale szybko nie oznacza chaotycznie.
Tak jest, eksplozja.
O.
Explosion.
Wujek czarny pazur.
Cyk. O.
Ale jaki cwaniak, nie? O! Z 2,5 jeszcze dołożysz, nie? Gdzieś.
1,25 na stronę, myślę, że pójdzie. Ciężko, bo ciężko, ale siłą walki,
A właśnie, ludzie pytali, dlaczego masz mleczaki jeszcze, wiesz?
bo mogę.
Pokaż mleczaki. No, mleczaki to są, nie? To jest typowe.
Tak, mi dopiero wyrosną białe sobie.
<laughs> No i teraz jedyneczka. I ura! Dobrze. I o to chodzi.
Nogi.
Paleciak nie dokuczaj, bo on musi się skupić.
Nie, patrzyłem przy nogi. Nogi miał luźne, także nie pracuję nogami.
No ja nóg nie używam.
Leg drive, wiesz o co chodzi? Chceliście merytoryki, to macie merytorykę.
Love bar, pamiętasz?
Love bar, ten high bar. Nie byłem ostatnio z wagonem, także troszkę mnie nauczył, ale wiadomo, jak wagon to tylko wyciskanie w koszuli. A wiadomo, że koszula...
Paleciak idzie 9 dych, uwaga. To patrzcie, jakie ma grube ręce, ty dłonie. Ta sztanga już leży na tych grubasach dwóch. Nie?
No 115 kilo.
Pokaż poczwórny podbródek.
Róbcie tak.
<laughs> I teraz pokaż zęby, będzie czarny pazur. Cały środek, o i czarny pazur aż będzie, zobaczcie. Pokaż tę próchnicę. <laughs>
Nie, wszystkie zęby zrobione.
I góra. Dobra.
I tu gadamy.
No dobrze, Wiktorek, ładnie poszło. Ten dół taki trochę niepewny, bo tam jakieś dziwne przyruchy są. No ale no zobaczymy na większe obciążenia. To było 100 kilo, zobaczcie, to są dwudziestki szczupłe po redukcji, nie?
Legit.
Nie? No.
Bo wolałbym po masie.
Czujesz siłę?
No czuję. To poszło lekko, więc powyżej 140 oby poszło.
Kiedy ogolisz swojego tego nastoletniego wąsa?
Nigdy. <laughs>
No, to tak każdy mówi, nie? W swoim wieku, nie?
Będzie tylko rosnął siłę.
No, Paleciak miał w szkole do wyboru język obcy, wybrał język polski. <laughs>
I ma ciężko zdać. Ma ciężko zdać, no.
No. Nie wiem, po co to nagrywać, ale dobra. Tego nie trzeba, nie? Coś na zapasy jest, no. Teraz kontrola będzie zaraz tutaj.
Przyleciał McDonald's. Dieta, trzymiemy każdy kilogram, każda kaloryka jest stuprocentowo liczona.
McDonaldzie, na McDonaldzie, tak?
Zrobiłem redukcję ze 110 na 118, teraz robię masę ze 118 na 115. To jest moje takie, nie?
No super. Super, super. No widzę, że uczyłeś się od Gordata tutaj matematyki, nie?
<laughs> No, jesteśmy w kontakcie. No nie no, hańbi moje imię, przepraszam, ale niestety szkoda Marcinów.
Nie no, Marcin pasuje, ale no pasuje, no.
No, ale w końcu,
Wszystko pasuje. Ani nie znasz tabliczki mnożenia? Nie znasz.
ale patrz, nie,
Nawet chrzest polski cię też nie był znany.
ja mnożenie.
Nie, nie, nie.
Powiem ci, ale przynajmniej nie czuję się najgłupszym Marcinem w Polsce.
Nie, nie. I skup się na dokładności. Mocny dech. I góra.
No.
Widać, że kurde. Widać, że tamta sztanga jest inna niż ta, bo tu są tuleje i trochę inaczej pracuje, nie? Czujesz różnicę?
Ja w domu tu... No tak, jest trochę różnica. W domu tulei nie mam, więc trochę inaczej się wyciska. Ja w domu bardziej na twarz.
No. Musi się nauczyć po prostu wyciskać na sztandze akurat. No ale takie są zawody, nie? Więc wyciska na alejko, nie? Teraz Marcin, tak? Marcin Gortat? Czy Gortat, tak? Marcin Gortat. No. Zapas jakiś jest, takie 1,25.
No, nie ma ciężaru. No musimy trzymać poziom i co 10 kilo musi być zawsze zapas 1,25.
Mamy 100, 120 kilo. I góra. Bardzo ładnie. O, lekko.
O, to było ładne.
Lekko.
Dobrze wyszedł.
Pamiętasz swoje pierwsze podejście na zawodach?
O, pamiętam to.
Ile to było?
125 kilo.
No to 5 kilo teraz ma mniej niż pierwsze podejście na zawodach. A skończyłeś na 130, nie?
Skończyłem na 130.
Ale był zapas, nie? Wtedy. Bardzo dobrze. Jak oceniasz technikę swojego wujka?
Spalony, ponieważ według zasad IPF-u stopy nie były na ziemi. No, gdyby stopy były na ziemi i dupa na ławce, to 60 by nie poszło. Nie bez powodu są to zasady w IPF-ie.
No też tak uważam, natomiast Paleciak nie odróżnia 60 od 120, nie? To dla niego bez różnicy.
4. I dawaj.
Dobrze, o, hopie, elegancko, elegancko. Zadowolony jesteś?
No tak, ale trochę na początku dziwnie się wydawało, ale to później tak nagle do góry poszło szybko.
No.
Ja też mam szerszy chwyt teraz ostatnio niż miałem na zawodach, bo zauważyłem, że jak miałem biakromiczne i zwykłe wyciskanie, to było praktycznie to samo, to patrzę, no to jak zwykłe, no to sobie trochę poszerzę i na początku było tak, że troszeczkę wolniej mi się wydawało, ale teraz idzie, mi się wydaje, że lepiej.
No. Ja na 9 latka to fajnie poszło.
Ja wiem czemu.
A teraz tutaj przed nami jest 80-latek.
Merytoryka. Merytoryka.
Ale on nie odróżnia, czy ma 40 czy 80, bo Gortacik.
Ja się strzaiłem ostatnio, nie? Że jak...
Twierdzenie Gordata, o.
Słuchaj to.
Twierdzenie Pitagorasa i twierdzenie Gordaciaka.
Jak zaczynałem być z moją aktualnie żoną, nie? Miałem 16 lat, a <laughs> ja miałem 16, ona miała 18, nie?
Dobra.
I czaisz to, że ona już ma 37, a ja dalej 18. <laughs>
Mamy okiele. No, dawaj. Idziesz! Jeszcze trochę walczysz! Koniec! O, poszło! No ciężko, ciężko, ciężko.
Poszło, bo nie wiem. Poszło! Nie widziałem.
No poszedł z gruzem.
Bo mrugnąłem niepotrzebnie. Niepotrzebnie mrugnąłem.
No, teraz się skup, 140 kg, idziemy na rekord. Procedury. Widać, że jak trenowałeś, to nie miałeś procedur. Wszystko robisz byle jak, nie ma powtarzalności. Musi być powtarzalność. Wyciągasz sztangę, łapiesz stabilność poprzez wyprostowanie łokci, barki leżą na ławce, że no, na luzie, tak, na luzie. I robisz mocny wdech, jesteś cały spięty i dopiero wtedy opuszczasz sztangę w tym miejscu, gdzie powinieneś robić, rozumiesz? Pauza. Dobra, skup się, skup się. No, skup się na luzie. Rób tylko swoje, no.
Już. 3, 4, hop. I dawaj.
No. Góra.
Dawaj!
Eee, opie. Congratulations. No tak, być lepiej. Ściągnij z paski teraz.
105 pójdzie.
Kurde, może 150, 145 będziemy 150, bo jeszcze brakuje troszeczkę tego sterowania tej sztangi, bo jest całkiem inna niż masz w domu. Natomiast myślę, że ta seria na 145 ci dużo da, wiesz? No.
No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że pójdzie fajny wynik.
A czułeś, że to jest ciężkie?
Nie, tylko na początku, jak to opuszczałem, w tym miejscu ja miałem takie, że to faktycznie tego nigdy nie miałem i później w górę dałem, było ok.
No. A pamiętałeś o procedurach?
Pamiętałem, się starałem.
A miałeś jakiś taki część ruchu, gdzie czułeś, że... Znaczy teraz, czy pamiętasz każdą część ruchu?
Pół na pół.
Okej, dobra, okej, no. No ale myślisz, a tu mamy człowieka, który paruje tylko, paruje, paruje, paruje.
Dobrze wyszedł z przodu.
No i na luzie. O kurde, na styk! Na styk, nie wiem. Nie wiem, czy pójdzie, nie wiem, czy pójdzie. Jak oceniasz swoją technikę?
No jest, o dziwo dzisiaj jest wspaniała. Jak nigdy. Czuję się pewnie dzisiaj pod sztangą, także może być ciekawie. Czas pokaże.
Rude ma ten, brwi, zobaczcie. Idziemy teraz 145 kilo. Tylko 5 kilo więcej, żeby po prostu przyzwyczaić się do sztangi, bo jest chaos, ale siły ma na więcej na pewno.
Gotowy? 3, 4. Dawaj, trzymaj. 1.
Pchaj!
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, super. No, no, dobrze zrobiłem.
Krzywo, krzywo mi trochę poszło.
To 5 stopień 2,5.
Jak oceniasz?
Trochę krzywo, było lekko, ale krzywo tam miałem wrażenie, że jak to w górę, to troszeczkę na bok mi to zeszło. Ale poza tym okej, jak się przyzwyczaję do ciężaru, to będzie latało fajnie.
No, ciężko grubiosz, ty. Kurde.
A dobra, to...
Jak ciężko, ty. Ja pierniczę.
Szyny były złe i
Zapas tam był na szyny złe.
nawet jakby te kule bokiem brał, to nie dałoby nic.
No.
Nie dałoby nic.
<laughs> Skupienie 150 kg, zobaczymy. 15-latek, równo z łap, skup się.
Już! 3, 4, ops. I dawaj.
I walka, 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 walka. O, pięknie, kurde.
Mamy to!
<laughs>
Zaokrąglenie 200 kilo.
No, teraz można powiedzieć, że prawie 200 kilo, teraz jest droga do 200.
Prawie 200 kilo już wyciskam. Droga do 200 kilo przed maturą.
No. Słuchaj, tak, z tą drogą jest różnie, wiesz, bo Paleciak tą drogę już ma 15 lat, nie?
Wywalczyłem. Ale jest droga, no to się liczy.
15 lat jeszcze przede mną.
15 lat, żeby nie zejść poniżej 150.
Żeby nie...
<laughs> I drogi, i wtedy skończy się droga do 200, nie?
Żeby się nie... Żeby się nie cofnąć do tyłu. 3, 4. Dobra.
O kurwa, no. Mówię ci.
Kurde, najlżejszy mi poszedł.
170 kilo tu pęknie, pęknie tu.
To pęknie. Kurde, no lekko poszło.
A może i więcej ci wyciśnie.
Aż za... Dobra.
O, dobrze, tę ósemkę wyciśniesz. O, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Ty, jak zaczniesz w lewo wyciskać, to może i pójdzie 5 kilo więcej.
Wiem, znaczy w ogóle... Nie, bo ta pauza mnie troszkę zmyliła, wiesz? Nie wiedziałem, czy zrobić pauzę, czy bez.
Taka pauza. <laughs> Pauzy nie zrobiłem, żadnej pauzy nie było.
Jak nie była, ty? 3 sekundy pauzy były. 3 sekundy, bo tam czekam, aż mi ktoś powie góra.
Chyba pauzy nie zrobiłem.
Było.
Chyba miałeś pauzę w mózgu, nie?
Szkoda, szkoda, szkoda. Chciałem dodać...
W lewo jak będziesz wyciskał, to 175 pójdzie.
Ja wolę w prawo, wiesz? W lewo jest ryzyko.
No. W lewo, Paleciak, w lewo. Skup się. I z dołu mocno, dynamicznie z dołu. Dawaj, skup się. Dawaj. I znowu mocno. Walka, walka, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Dobrze, kurwa.
80?
No.
Dziękuję. Dziękuję wam wszystkim.
No. Mówiłem ci, że przyszedł za 80?
Małe sukcesy.
No.
Dziękuję.
Gratulacje.
Buziaczki.
A teraz zadowoleni?
I love you so much.
Zadowolony jesteś?
Tak, tak. Znaczy ja tu jechałem z myślą, że 160 pójdzie, a tu poszło troszkę więcej.
No ja chciałem 150 i poszło 150, więc się cieszę.
A to wiecie też, że to 5 kilo od rekordu Paleciaka? No.
Tak, od rekordu Paleciaka.
Tylko 5 kilo. A nie chciałem mnie słuchać. Namówiłem go na 180 i poszło. Tylko mówię w lewo, w lewo, w lewo. Oczywiście wyciskał w prawo.
Nie, ja chciałem, ale szyny.
Tak on, tylko on ma dwa zwoje, ale wolne zwoje i długo, długo dochodziło, dochodziło, żeby skręcił.
No ja długo, długo.
No. Dobra, zostawcie, co mają zostawić tutaj.
Łapkę w górę, subscribes and komentarz.
Łapę. Łapę w górę.
No i co, głową do czoła i arrivederci Roma.